Przed mną znajduje się HTC U24 Pro. Chciałbym pokazać, jak można zastosować układ Apple na tym urządzeniu. Zacznij od otwarcia Play Store i pobrania darmowej aplikacji o nazwie Launcher OS od Launcher Studio Developer. Teraz, jeśli jest gotowe, możesz wyjść z Play Store i od razu przejść do ustawień. Następnie wybierz aplikację, przewiń w dół, aby trafić na domyślne aplikacje i wybierz aplikację domową. Teraz, aby zastosować Launcher iOS, wybierz Launcher Pro i poczekaj. Jak widać, układ Apple został pomyślnie zastosowany na moim urządzeniu. Jeśli chcesz zmienić coś w swoim układzie, możesz to zrobić, wracając do tej samej aplikacji Launcher. Jeśli chcesz wrócić do domyślnego układu, wróć do tych samych ustawień domyślnych aplikacji, wybierz szybki krok i poczekaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz, zasubskrybuj. Cześć!